Księga Jeremiasza, rozdział 37. A po Koniaszu, synu Jojakima, którego Nebukadnesar, król babiloński, ustanowił królem nad ziemią judzką, panował jako król Sedekiasz, syn Jozjasza. Lecz nie słuchał ani on, ani jego słudzy, ani lud ziemi słów Pana, które wypowiedział przez proroka Jeremiasza. A król Sedekiasz posłał Jehuchala, syna Selemiasza, i Sofoniasza, syna Maasejasza, kapłana, do proroka Jeremiasza z taką prośbą: módl się za nami do Pana naszego Boga. Jeremiasz zaś chodził swobodnie wśród ludu, jeszcze go nie wtrącono do więzienia. Wojsko faraona wyruszyło wtedy z Egiptu. A gdy usłyszeli o tym Chaldejczycy, którzy oblegali Jeruzalem, wycofali się spod Jeruzalemu. I doszło proroka Jeremiasza słowo Pana tej treści. Tak mówi Pan, Bóg Izraela. Tak powiecie królowi judzkiemu, który posłał was do mnie, aby się mnie poradzić. Oto wojsko faraona, które wyruszyło wam na odsiecz, powróci do swojej ziemi, do Egiptu. A wtedy Chaldejczycy wrócą i będą walczyć przeciwko temu miastu i zdobędą je, a potem spalą ogniem. Tak mówi Pan. Nie łudźcie samych siebie słowami: Chaldejczycy na pewno od nas odstąpią, gdyż nie odstąpią. Bo choćbyście pobili całe wojsko chaldejskie walczące z wami i pozostało z nich tylko kilku rannych, wtedy i ci, każdy w swoim namiocie, powstaliby i spaliliby to miasto. A gdy wojsko chaldejskie odstąpiło od Jeruzalemu przed wojskiem faraona, wyszedł Jeremiasz z Jeruzalemu, aby się udać do ziemi Beniamina i tam w gronie swych krewnych załatwić sprawę podziału spadku. Lecz gdy był w bramie beniamińskiej, gdzie pełnił straż mąż imieniem Jeriasz, syn Szelemiasza, syna Hananiasza, ten zatrzymał proroka Jeremiasza, wołając: ty chcesz przejść do Chaldejczyków. Wtedy Jeremiasz odpowiedział: kłamstwo, nie przechodzę do Chaldejczyków. Lecz Jeriasz, nie słuchając go, pojmał Jeremiasza i zaprowadził go do książąt. A książęta unieśli się gniewem na Jeremiasza. Bili go i zamknęli w domu kanclerza Jonatana, bo ten zamieniono na więzienie. Tak dostał się Jeremiasz do sklepionej ciemnicy i siedział tam Jeremiasz przez długi czas. Pewnego razu kazał go król Sedekiasz sprowadzić i wypytywał się go król potajemnie w swoim pałacu, mówiąc: czy jest jakie słowo od Pana? A Jeremiasz odpowiedział: jest. I powiedział: będziesz wydany w ręce króla babilońskiego. I rzekł Jeremiasz do króla Sedekiasza: Czym zgrzeszyłem przeciwko tobie i twoim sługom i temu ludowi, że wtrąciliście mnie do więzienia? I gdzie są teraz wasi prorocy, którzy wam prorokowali, mówiąc: król babiloński nie wystąpi przeciwko wam, ani przeciwko tej ziemi? Otóż racz teraz posłuchać, mój panie królu. Niech moje błaganie dojdzie przed twoje oblicze. Nie odsyłaj mnie do domu kanclerza Jonatana, abym tam nie zginął. I rozkazał król Sedekiasz, aby oddano Jeremiasza pod straż na dziedzińcu wartowni. I dawano mu codziennie bochenek chleba z ulicy Piekarskiej, póki nie wyczerpał się chleb w mieście. I przebywał Jeremiasz na dziedzińcu wartowni.